Moja mama zmarła trzy miesiące temu przez alkohol. Długo piła całe życie, a zabrało ją w trzy tygodnie, odkąd się źle poczuła. Dziękuję Ci za tą wiadomość, zawsze ją wysyłam dalej, jak ktoś umiera albo coś się dzieje, naprawdę jakaś tragedia, ponieważ ja chcę Wam wszystkim powiedzieć zawsze i to samo, że alkoholizm, narkomania czy inne uzależnienia są, jest chorobą śmiertelną. I teraz jeżeli Wy nie zrozumiecie w końcu tego, że trzeba wziąć się raz porządnie do roboty, zrobić porządki, pójść do specjalistów, jeżeli trzeba, jeżeli sami to sami, co to mi obchodzi na dzień dzisiejszy, to jest Wasze życie, ale tylko chcę Wam powiedzieć, że z wszystkiego można wyjść, tylko trzeba wziąć, konkretnie podjąć raz decyzję, wziąć się w garść i zrobić wszystko, co w Waszej mocy, żeby wyjść z uzależnienia. Jeżeli tego nie zrobicie, to będzie właśnie taki przykład, jak tutaj podała tak nasza koleżanka serdeczna, która przestrzega też ludzi przed taką sytuacją. Nie wiem, czy Wy chcecie widzieć, jak ktoś wasz bliski będzie cierpiał z powodu Waszej śmierci, bo Was zjedzą robaki. Wy będziecie mieli to gdzieś. Wy jesteście cały czas na, na fazie, na jakiś, na fazie, na, na jakimś tam haju, czy nie wiadomo co i macie to wszystko naprawdę, za przeproszeniem, gdzieś, bo jesteśmy w naszym Matrixie. Ale najbardziej cierpią osoby, które nas otaczają. Dzieciaki, rodzina, matka, ojciec, mąż, żona i tak dalej, i tak dalej. I teraz jeżeli nie weźmiecie się raz porządnie do w garść i nie zrobicie porządku, no to będzie taka sama sytuacja jak tutaj ten przykład. Niestety, to jest choroba śmiertelna, umrzecie. Później, wolniej, to wszystko zależy. Nie musicie umrzeć ze względu na jakieś narządy, które wysiadają, tak? Może to być wypadek, możecie walnąć o be- beton. Różne są sytuacje. Tylko naprawdę, czy warto? Zastanówcie się nad tym, czy warto tak umierać? Mamy na to wpływ. To jest najlepsze. To nie są choroby, które niszczą nas w tak szybki sposób jak rak, że nie mamy na to wpływu tak za bardzo. Więc zastanówcie się nad tym. Jeżeli ja zmienię swoje życie w ciągu kilku lat na, z takiego na to, to każdy chyba może. Prawda? I dziękuję Ci ślicznie za ten przykład. Mam nadzieję, że dużo osób ogląda ten filmik. Ruszcie swoje dupska i działajcie w końcu. Trzymajcie się, hej.